Siedząc stabilnie na krześle, stopy oparte o podłoże, zapleć palce dłoni w podany sposób. Wyciągnij ramiona przed siebie i powoli z wdechem unieś ręce w górę. Staraj się wykonać dwa przeciwne ruchy. Z jednej strony wyciągnij ręce w stronę sufitu, tak jak chciałbyś go unieść, a jednocześnie rozluźnij barki, odsuwając od uszu ramiona. Ten ruch w dół. W tej pozycji wykonaj kilka oddechów, a następnie z wydechem opuść ręce w dół. Zmień splot palców, jak na załączonym obrazku widać, i powtórz całą procedurę raz jeszcze. Wykonaj około dziesięciu powtórzeń na każdy ze splotów.